Halo, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony ja, czyli The Light i zagram sobie... Aha. I zagram sobie w Mafię 2. Z Darekiem już tam powiedział, że mamy jechać do tego Austeina, że tak powiem. Jak on się tam wabił, to już chwilę mam, już wam mówię. Jedziemy tu. Przejdź do baru Frediego w Little Italy. Dobrze, a więc jedźmy. Wsiądźmy do naszego pięknego samochodu, jakże piękny, wytłoczony na blach. Dobra, człowieka prawie przejechaliśmy, ale to nic. Tego nie udało nam się przejechać, niestety. Dobra, jedziemy, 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 panowie, jedziemy. <laughs> Pada śnieg. To jest właśnie złe w tym momencie. Cóż mogę wam powiedzieć? Okulary założyłem. W okularach mi się lepiej gra. Są to okulary korekcyjne. Minus 0,25. Czyli, że prawie nie widać różnicy, jak się je zakłada. Że jak się założy, to widzisz monitor wyostrzony dosyć bardzo, dosyć tak. No jak widzi przeciętny normalny człowiek bez okularów, na przykład. O kurczę, policja, schowamy się za ciężarówką. Dobrze. Schowaliśmy się, nic się nam nie stało. Policja nas nie zobaczyła. Kurczę, jaki jedziesz, ale ty jeden. Dobra. Jedziemy, musimy wypełnić misję, a misja jest taka, że musimy iść do baru Little Italia, coś koło tego i z kimś się spotkać. Dobrze, dobrze. Jedźmy więc. <laughs>
ECNR, all night, every night.
Cóż mogę wam jeszcze powiedzieć? Wstałem rano. No to jest rano dla mnie, jest godzina 12, dosyć tak późno, jak na mnie. Znaczy wcześniej jak na mnie. Dobra, nie masz policja, to nic sobie zrobię. Chyba? Nie, no to gdzie tam? Dobra. Skręcamy w prawo. Uuu, co to tak FPS-y skaczą. Skręcamy. Zawsze jak jadę jakimiś drogami. Wisiądę jest w porządku. Źle zoptymalizowani. Patrz, patrz, gdzie szal, ale co ja robię w ogóle? Na tych drogach śnieżnych, przykrytymi warstwą śniegu, obtłoczonym lekko jakąś solą. Szybciej jedź, a nie zwalniaj. Dobra, nie doszło do końca. Ja cię... Ojej, ale dobrze, że mam dużo pieniędzy. Ale konkretnie nie. Konkretnie.
To jest ten Lit Italii. A chwilę, muszę coś zrobić. Wejdźmy w opcję, obraz. To są moje ustawienia graficzne. Synchronizacja, anti-aliasing. O. No nic więcej nie mogę zrobić. Szczegółowość geometrii chcę zostawić średnią, bo inaczej będzie bardzo słabo. I jak widzimy, mamy 30. Magia, co? To jest właśnie urok grania na komputerze w 2008 roku. Grę, która wyszła w 2010, tak? Coś koło tego. Dobra, idziemy do góry. Bo już się zagadałem, dobra.
Hey, where the hell you been?
I came right over as soon as you called.
Hej, hej.
What's going on?
You remember the wise guys we used to see when we was kids?
Yeah, why?
The guy we're meeting here is one of them. His name's Henry Tomasino. I think he's got something big for us.
Yeah, no shit.
Yeah, we're done with the small-time jobs. It's time to make some real shuttle. Here, he's coming. Don't say nothing stupid. Hey, Henry, how are you?
Hiya, Joe.
Oni tu gadają sobie.
This the guy?
Ja sobie słucham.
Yeah, this is Vito, an old friend of mine.
Good to meet you, Henry.
You vouch for him?
Absolutely, Henry. Trust him with my life.
Okay, listen, I got a job for you. The money's good. I need gas stamps. They're worth a fortune now because of the gas shortage.
Where can we get him?
In the Office of Price Administration.
O ja, nie ta misja.
That's a federal government agency. Isn't that a little risky?
What? Too much for you?
No. Just trying to think of how we can pull it off.
Ah, it can't be that hard. The stamps are kept in the safe at night, but the keys are probably around here somewhere.
You got somebody inside?
Yeah, one of our guys? His sister works there.
Can she help us out?
Ask her yourself. Her name's Maria Agnello. Here's the address. Tell her I sent you.
All right, what about the safe? What if the keys aren't there?
<laughs> Ciekawe.
That's your problem.
But what's the job pay?
I'll give you $600 for 10,000 gallons worth of stamps.
Jak to można chwalić papieros? Nie rozumiem.
Okay, we're in.
No, I need Vito to do this alone. I got another job for you, Joe. So, what do you say, Vito?
Yeah, sure.
Hey, and don't forget to take a piece with you. You never know what's gonna happen. Better to be safe than sorry. I capisce?
Wait, wait, wait. This isn't some liquor store stick-up. I want this to be a clean job. If you kill anybody, your cut drops to a third. Gabish?
Yeah, I got it. No problem.
Okay, when you're done, you come back here and we'll settle up.
All right, I'll see you.
Good luck, Vito.
Dobrze. Teraz mamy misję bardzo dosyć przerąbaną, że tak powiem. O, policja. No nie jesteśmy w poszukiwaniu taryfy. Czy jesteśmy? Nie, gdzie tam? Ten samochód już bym mógł odrestaurować raczej.
O, bardzo ładnie wygląda. A nie mamy już mechanika? Jest, a to w inną stronę. Dobra, nie ma. Jedziemy do baru. Jest kawałek tylko od nas. Czy nie do baru? Co my mamy za misję? Chwileczkę. Jasne. Co tak laguje? Kurde. Bo oszaleję. Dobra, jedźmy, jedźmy. Chwileczkę. Nie dość, że gram na DirectX 9. To jeszcze mi kurwa ścina. O ja pierdolę. Nic nie widziałeś. Nic nie kurwa, łeb. A to zaraz mówię. Pierdolę. Dobrze. Najebany tablicę spisał. Co za fałsz. Tu mam. A zaparkowałem profesjonalnie, dobra. Gdzie ja muszę iść? Tego nie wiem. Tu być może albo nie. Dobra. Do mieszkania, tak? W takim bądź razie, dobrze, to więc... Tu się świeci, to tu musimy iść. O, dobrze. Na spokojnie. Gdzie my kurwa jesteśmy? Dobra, weszliśmy. Co to jest? Piwnica. Tu na bank wejdę kiedyś.
Yeah, can I help you?
Zapukają.
Yeah, hello, ma'am.
Aha, gdzie mieszka ta?
Henry Tomasino sent me.
Tu mieszka, dobrze, zgadłem.
He said you might be able to help me with a little problem down at the Office of Price Administration.
Yeah, I heard about that. What do you need from me?
I need to get in there tonight.
All right, tell you what. My sister's in the hospital right now. If you give me a lift over there, I'll tell you everything you need to know. It's right across the street from the OPA, so it ain't like you're going to be going out of your way.
Sure, no problem.
Dobrze. <sighs> Kurwa. Dobrze. Włączymy sobie tryb chodzenia, bo jak to starsza pani lubi chodzić powoli. A mogłem kopnąć, ale tego nie zrobiłem. Idzie pani? Idzie pani, dobrze. Idziemy do samochodu, biegnijmy. Kurwa, nie można skakać, ale kurwa. Może można, nie można. Dobra, wsiądźmy. To ten ogranicznik bym musiał dać, no tak. Radio wypierdam. Dobrze.
Okay, let's go. And take it easy behind the wheel, all right?
Ładnie wygląda to miasto w ogóle, tak w słabych ustawieniach nagrywanie.
I seen the way you kids drive these days.
All right, kid.
Liść wręcz.
The place is locked up pretty tight at night, so you gotta get in through the back.
Kurwa, policja, dobra, nie chcę przycisku 1.
They keep the back door open at night.
No, but the basement window usually is, so
Pierdolcie się, policjanci. Ja pierdolę. Co ja miałem zrobić? Ja ciebie. Kurwa, nie wiem. Może tu będzie. Pyk. Ruch, ruch, sprint, skradanie się, strzelanie, interakcja. Kamera, nos. Kurczę, tyle tego lekki czas, czas unik, prowokacja. Aha, tu jest jazda. Zapomniałem. Gaz hamulec, skręt, zmiana widoku.
that's how you can get in. You're looking for the safe, right?
Yeah, how'd you know?
Ogranicznik L, a nie 1.
Lucky guess. It's on the top floor.
Pało jebane. Dobra.
So's the director's office.
Uuu.
That's where the keys are.
Trochę za dużo jedziemy.
So I go in through a window round the back, then head upstairs to the director's office, right?
Niestety. A nie, to ten biały się kieruje.
Right. And be careful.
Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy.
There's guards in there at night. Don't let them see you.
Dobrze, zawiozę panią do gabinetu jebanego, żeby pani mi nie truła, że jestem kurwa chujowym kierowcą. O ja pierdolę. Prawie walłem. <clears throat> Co te flagi? 20 FPS-ów, jak to możliwe? Dobrze, że najniżej to 20 zejdzie. A nie niżej, ha ha ha. Ale śmieszne. Bardzo. O, policja widzi, już się kurwa chciałem spruć. Przepraszam, przekląłem. Nie chciałem. Nie wolno przeklinać. To jest w ogóle źle brzmi, się rzekł.
All right, kid. Drop me at the hospital right here.
Tak, kurczę. O, tu jest ogólnie 30.
The office is across the street.
Tu zostajemy, tu jest 30
Okay, thanks for the ride, kid.
Thanks, Maria. I'll see you.
FPS-ów i w ogóle, o, rozumiecie. Kurwa. A to, nie, tu chciałem. Tu miało być. Dobra, odwieźliśmy panią. Wyłączymy ogranicznik. Dojdziemy do tego urzędu tam i tam zakończymy przygodę naszą na dziś. Wypierdalaj, wolno jedź. No i źle pojechałem. Oczywiście, mają szczęście, że... Ale zajmij pan. Mają szczęście, jak mówiłem, że umiem jechać tyłem, nie? Fuck. Dobra, tu zostawimy. Jebać wszystko. Jebać system, dobra, jedziemy. A mogę tak? Mogę, kurwa, fajny sprinter. Dobra. Tu gdzieś będzie punkt kontrolny. Jeszcze chwila. Tu jest. Dobrze.
Okej. Jakaś mała cutscenka. Kiedy wchodzimy na co? Na płot. W tym momencie gra będzie kazała nam się skradać. Sekund, a czemu nie tak? Dobra. W tym momencie, ludzie, zakończymy odcinek. A, tu jest dobre FPS. No jest git. Bo już w tym odcinku... No może i byśmy zdążyli, wiecie, w sumie, no. Może tam jakiś drugi odcinek się napatoczy dzisiaj przy okazji. Nie wiem, zależy jak sprawdzę ten. Dobra. Uto, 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 uto. I tym akcentem żegnamy się niestety, proszę Państwa. Żegnamy się, ponieważ nie mamy już czasu, niestety. Tak to jest czasami, że czasu, kurczę, nie ma. Dobra, a więc żegnam się z wami. Cześć, siemano i na razie.